Dzień dobry, ja jestem Eryk, a to jest pierwszy odcinek w tym tygodniu i dzisiaj lecimy z pomocą dla tego o kolegi, który mi poprosił, że jego właśnie kolega ma taki problem, że kupił jakiegoś syfa z Allegro i po prostu ten komputer mu zbyt dobrze nie działa. Po przeczytaniu komentarza to zrozumiałem tyle, że ma komputer z i5 9400F, która nie jest najgorszym procesorem i naprawdę sobie świetnie radzi teraz w grach. Do tego ma kartę graficzną GTX 1660 Ti, który wydajnościowo jest taki jak RTX 2060. Nasz kolega mówi, że jego kolega w tym komputerze niestety ma dysk chyba tylko HDD i niestety jeszcze ten dysk jest o prędkościach 5400 obrotów na minutę. Bo jakby ktoś nie wiedział, te popularne HDD-ki możemy kupić w dwóch prędkościach. Tą słabszą 5400, no i tą lepszą 7200, która jakoś jeszcze daje radę w obecnych czasach. No i niestety nasz kolega ma SSD-ka z tą gorszą prędkością, z tą 5400. I no już muszę wam powiedzieć, że na HDD-ku, tak jak ja mam po 4 latach, z prędkością 7200, to już odczuwam, że ten dysk naprawdę muli. A co dopiero na takim 5400. No i właśnie tam pisze ten nasz kolega, że no dysk mu muli, generalnie cały komputer, no i żeby mu coś polecił lub pomógł z tej sytuacji wyjść. On kupił ten komputer za 4000 zł, no jest przepłacony. No, na takich podzespołach szczerze to max 3000 z tym dyskiem. Do tego jakaś tam jeszcze obudowa Bandit Power, nie wiem co to tam za model, no i generalnie szrot, lekko mówiąc, no gdyby nie ta i piątka i ta karta. Płyta główna też jakaś tam Asusa jest, czy Della? Już nie pamiętam. Generalnie też jakiś troszeczkę taki no-name firmowy. Budżet mamy na dzisiaj 2000 zł. I teraz się tak zastanawiam, czy twój kolega już sprzedał ten procesor i tą resztę rzeczy, które się chce pozbyć, czy nie. Bo jeśli sprzedał, no to i ma taki budżet, no to kupię to co dzisiaj, a jeśli nie, to proszę napisz mi w komentarzu, to coś bym ci jeszcze podesłał, co mógłbyś kupić, bo jeśli sprzeda, to możemy tutaj coś naprawdę coś lepszego jeszcze zrobić. Więc no ten komputer mamy budżet 2000 zł i ma ładnie wyglądać i to takie główne wyznaczniki tego, co mam się trzymać, więc lecimy, bo proponowałem wam prawie dwie opcje. Także generalnie twój kolega chce wymienić na 10. generację platformę. No nie jest to konieczne, ale na przykład dam ci takie porównanie, że i trójka 10100F ma taką samą wydajność jak i piątka 9400F. No to już jest naprawdę duża różnica, że i trójka ma taką samą wydajność w grach jak ta i piątka. Ja w tym pierwszym zestawie, w tym mocniejszym, proponuję ci, żeby twój kolega Użył tutaj i5 10400F, ponieważ wymienimy ją i myślę, że to naprawdę odczuje między tą poprzednią i piątką, a tą, którą ja teraz proponuję. Płyta główna to będzie ASRock B560 Pro 4. Bierzemy płytę na chipsecie B560, to możemy wziąć pamięć RAM z taktowaniem wyższym niż 2933 MHz, ponieważ ta płyta obsługuje takie prędkości, więc bierzemy G-Skill Ripjawsy piątki 2 razy 8 GB z taktowaniem 3200 MHz. Moglibyśmy wziąć te, które ma twój kolega w poprzednim kompie, chociaż nie wiem, czy mam, bo mógł sprzedać, ale one generalnie byśmy nie wykorzystali tego chipsetu i byśmy mogli kupić po prostu ten poprzedni. A jeśli mogę, to chętnie wykorzystam prędkości na tych chipsetach wyższe niż te 2933 MHz i przy okazji przyspieszymy tym procesor. Naszym dyskiem będzie to Kingston A2000, no, który jest jednym z lepszych dysków. Może nie tym najlepszym, ale on jest tak pośrodku w tej randze szybkości i sprawności dysków. Też również nie jest najdroższy, więc się znalazł w naszym komputerze. Jest to dysk na M2, na magistralach PCI Express, na interfejsie NVMe, więc M2 myślę, że naprawdę zrobi tutaj robotę i przyspieszy znacznie, znacznie ten komputer, jak i działanie gier, bo to naprawdę dużo daje. Kolejną rzeczą, którą chciał nasz kolega zmienić, to jest obudowa. Chciał jakąś obudowę z LEDami i postanowiłem wziąć obudowę od Silent PC. Jest to Signum SG1 Evo TGA RGB. Myślę, że nie potrzebuję większej obudowy, a budżet na to pozwala, żeby wziąć taką budowę, więc myślę, że airflow będzie zachowany elegancki, a też nie będzie się przejmował tym, że mu się karta po prostu nie zmieści, bo ta obudowa ma całkiem, całkiem sporo miejsca na karty graficzne, a GTX 1660 Ti no nie są aż takie duże. I ze zmian to tyle. No, zasilacza nie dawałem do tego komputera, ponieważ byśmy się budżetowo po prostu nie zmieścili. Nie wiem, jaki tam jest zasilacz, ale myślę, że no, na razie powinien wystarczyć i na razie nie musi zmieniać, skoro działa. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś no-name, bo często w takich komputerach lubią być jakieś no-name'y. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś no-name, chociażby <laughs> jakiś markowy lub z jakimś certyfikatem 80+ i że przetrwa ten komputer z tym zasilaczem. W przyszłości bym polecał zmienić w tym komputerze dwie rzeczy: zasilacz i chłodzenie, ponieważ no, mamy boksowe chłodzenie i niestety no, jest jakie ono jest. I na przykład jakby chciał, żeby to ładnie wyglądało, to na ten procesor spokojnie mu starczy na przykład Fera 3 ARGB. I generalnie ten konfig bym mu polecał zakupić, bo myślę, że to jest no, najlepsze, jaki może kupić w tej cenie. Ale jeśli by chciał komputer, który już całkowicie ładnie wygląda, no to bierze sobie i trójeczkę 10100F i do tego Ferę 3 ARGB i myślę, że będzie już miał generalnie dobrego sprzęcika. Reszta podzespołów jest taka sama, tylko wtedy by musiał zmienić jeszcze ten zasilacz. Także ode mnie to na tyle. Myślę, że na pewno To, co ja zaproponowałem, jest lepsze niż to, co on obecnie miał. Fajnie, że ma tam GTX 1660 Ti, bo mu ta karta naprawdę na sporo czasu jeszcze starczy. Jest ta karta mocna, ma zapas dużo mocy, także no, jest taka jak RTX 2060, identyczna wydajnościowo, tylko nie ma ray tracingu, więc myślę, że to jest bardzo dobra sprawa. Także tyle ode mnie, ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć. Piszcie w komentarzach, jaki mógłbym dla was złożyć komputer, ponieważ wpadłem na pomysł, żeby zrobić wam komputery na bazie jednego producenta. Mam na myśli to, żeby zrobić na bazie jednego producenta, czyli wcisnąć jak najwięcej podzespołów z jednej firmy. Także piszcie, jaką byście chcieli firmę zobaczyć. A ja dla was to zrobię. Także pa, nie przedłużam.